Witajcie w Krainie Klocków. Dziś zabierzemy Was do dżungli, a pomoże nam w tym zestaw LEGO Friends o numerze 41032, czyli motocykl ratowniczy Emmy. Znajdziemy w nim 156 elementów, a także ilustrowaną instrukcję składania klocków. LEGO Friends to historia przyjaciółek mieszkających w jednym mieście. Każda z nich ma swoje hobby, ale ich wspólną pasją są zwierzęta. Pomagając im, przeżywają wiele niezwykłych przygód. Emma patroluje dżunglę na swoim motocyklu z przyczepką. Jest ona przygotowana na każdą ewentualność. Ma przy sobie krótkofalówkę, łopatę, a także apteczkę. Jej błękitny pojazd porusza się na trzech gumowych kołach. Żółty reflektor w razie potrzeby oświetli drogę, a poręczna kierownica ułatwi kierowanie. Tuż za Emmą w tylnej części pojazdu znajduje się specjalna podstawka z uchwytami, do których przyczepić można strzykawkę i łopatę. Do przyczepki zapakować można apteczkę lub niespodziewanego pasażera. Dziewczynka ma na głowie kask z ruchomą szybką. Poza tym ubrana jest w wygodną bluzeczkę, różowe szorty oraz baleriny. W głębi dżungli, na palmie obok jaskini, mieszka niesforna małpka. Zwierzak bardzo lubi huśtać się na gałęzi, ale często zagląda do groty, w której lubi się chować. Niestety, pewnego razu, gdy małpka odpoczywała w cieniu jaskini, część kamieni obluzowała się i uwięziła zwierzątko. Na szczęście z pomocą przybyła Emma na swoim ratunkowym motocyklu. Za pomocą łopaty dziewczyna odgarnie kamienie, a następnie opatrzy małpkę. Po wszystkim Emma poczęstuje zwierzaka pysznym bananem. Dziś to już wszystko, ale jeśli spodobały Wam się przygody Emmy, zapraszamy Was do oglądania kolejnych recenzji serii LEGO Friends oraz innych zestawów na kanale Kraina Klocków. Do zobaczenia!